Akademickie inkubatory przedsiębiorczości już od kilku lat pomagają młodym ludziom w zakładaniu i prowadzeniu własnych biznesów. Zorganizowana przez AIP konferencja miała na celu podsumowanie dotychczasowych sukcesów oraz przedstawienie planów i założeń na przyszłość.
Konferencja miała przede wszystkim przedstawić naszą wizję rozwoju przedsiębiorczości tutaj we Wrocławiu, pokazać drogi, jakich trzeba się trzymać, jakimi się kierować powinniśmy my jako akademickie inkubatory, tutaj miasto, marszałkostwo, prawda, województwo jako urząd wojewódzki. Wrocław ma być po prostu pierwszy, jeśli chodzi o przedsiębiorczość akademicką w Polsce. Ma być kojarzony po prostu z przedsiębiorczością akademicką.
Promowanie przedsiębiorczości wśród studentów to temat szczególnie bliski władzom miasta oraz rektorom dwóch wrocławskich uczelni ekonomicznych, przy których już działają inkubatory. Zaproszeni goście z radością odebrali szaliki kibiców Polski Przedsiębiorczej i wyrażali się z uznaniem o działalności AIP w swoich ośrodkach.
My mamy w sumie dwa inkubatory. To pod tym względem żadna wrocławska uczelnia z nami się nie może równać, więc dlaczego miałbym być niezadowolony? No i tak jak do tej pory obiecuję, że władze uczelniane będą to wspierać również materialnie.
Nie była to jedyna deklaracja, jaka padła tego dnia. Kanclerz Uniwersytetu Wrocławskiego oficjalnie potwierdził, że wesprze plany założenia AIP na swojej uczelni. Takie słowa z pewnością cieszą prezesa tej organizacji w Polsce, Darka Żuka, który życzyłby sobie, aby było jak najwięcej takich młodych przedsiębiorców jak obecna na konferencji Olga Tomkowiak.
Przedsiębiorczość myślę, że zawsze była w rodzinie, bo ojciec miał tysiące firm. Natomiast ja nigdy nie myślałam, że będę przedsiębiorcą jako takim. Tak naprawdę dopiero mi się przy spotkaniu z Akademickim Inkubatorem Przedsiębiorczości objawiła taka sprawa, ponieważ zobaczyłam, jak tam ludzie fajnie mogą zakładać firmy. Niestety specyfika mojej firmy nie pozwoliła na otworzenie jej w inkubatorze. Biznes jest bardzo prosty. Wozimy turystów z wielu krajów, jak również turystów polskich, małymi takimi samochodzikami typu Melex po Wrocławiu. I w tej chwili pomagam innym przedsiębiorcom młodym właśnie w inkubatorach w tworzeniu ich firm.
Takie świadectwa przekonują, że przedsiębiorczość się opłaca. Może więc warto wziąć sprawy w swoje ręce i założyć firmę? Dlaczego nie dzisiaj?
Oczywiście inkubatory działają w czasie wakacji, bo przecież firmy nie zawieszają swojej działalności na czas wakacji.
Dla Campus TV Sylwia Zabielska.